Mamy końcówkę sierpnia, a więc Top of the Top Sopot Festival zaczął się w najlepsze. Jednak chyba nie wszystko przebiegło zgodnie z planem, ponieważ po pierwszym dniu koncertów w sieć zalała fala negatywnych komentarzy dotyczących między innymi nagłośnienia, które uniemożliwiało dobry odbiór koncertów zarówno publiczności tutaj w Sopocie, jak i widzom zgromadzonym przed telewizorami. E, Dużo negatywnych słów padło nie tylko zresztą od internautów, między innymi Blanka Lipińska na swoim profilu na Instagramie relacjonowała, że faktycznie mogą być jakieś problemy z nagłośnieniem. E, Dziś przed nami kolejny dzień koncertów, między innymi walka o bursztynowego słowika. E, Wystąpi też między innymi Julia Żugaj z zespołem Feel, Margaret, Zalia, Sara James. Ponownie na scenie zobaczymy Agnieszkę Chylińską i wielu internautów wierzy, że tym razem jej występ em, będzie nieco lepszy. My też na to liczymy. W Sopocie jest piękna pogoda, bardzo dużo osób przyjechało, też między innymi na festiwal, także mamy nadzieję, że dzisiaj wszystko pójdzie zgodnie z planem, że nagłośnienie zostanie poprawione, że wszystkie jakieś takie drobne wpadki e, zostaną poprawione, a tłumy zgromadzone w Sopocie będą mogły cieszyć się z tych koncertów i również e, widzowie przed telewizorami będą mogli cieszyć się odbiorem koncertu, a nie tak jak było to wczoraj, e, troszeczkę zepsute. Także trzymamy kciuki, mamy nadzieję, że zarówno dziś, jutro, jak i pojutrze będzie już super. E, No i oczywiście wszystko będziemy relacjonować dla Państwa na stronie internetowej fakt kropka pl oraz na naszych social mediach, także sprawdzajcie.